Stworzyliśmy w Europie chińskiego potwora. Chiny zalały swoimi panelami fotowoltaicznymi cały świat. Jak na ironię, chiński rząd rozdaje dotacje do energii elektrycznej pochodzącej głównie z węgla po to, żeby produkować ekologiczne panele fotowoltaiczne. Jak to się stało, że Chiny mają ponad 80% światowej produkcji paneli fotowoltaicznych? Jak to się stało, że przyczyniła się do tego Unia Europejska? W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na to pytanie. Chiny według różnych źródeł mają od 80 do nawet 84% globalnej podaży paneli fotowoltaicznych. Ceny chińskich paneli są często 2, a nawet 3 razy niższe niż europejskich czy amerykańskich odpowiedników. Ceny paneli z Chin często mieszczą się poniżej 69 groszy za 1 watopik. Dla porównania europejskie panele zazwyczaj kosztują powyżej złoty 20 za 1 watopik. Jak to jest możliwe? Chiny kontrolują globalny łańcuch dostaw, w tym produkcję krzemu i metali ziem rzadkich. Chociażby niemieckie firmy takie jak SolarWatt, które produkowały panele w Niemczech, często importowały wafle lub ogniwa krzemowe z Chin. W 2023 roku koszt produkcji polikrzemu potrzebnego w panelach fotowoltaicznych w Chinach wynosił on od 6 do 8 dolarów za kilogram, podczas gdy w USA czy w Niemczech wynosił on od 10 do nawet 15 dolarów za kilogram. Tańszy dostęp do materiału to absolutnie nie jest wszystko. Chiny dotują po prostu sektor produkcji paneli fotowoltaicznych. Chiński rząd traktuje fotowoltaikę jako strategiczny sektor, oferując subsydia, tanie kredyty, ulgi podatkowe i tanią energię, pochodzącą głównie z elektrowni węglowych. Na przykład region Xinjiang, produkujący 40% globalnego polikrzemu, korzysta z subsydiowanej energii węglowej. W samym 2020 roku chiński rząd przeznaczył na subsydia dla sektora fotowoltaicznego ponad 200 milionów dolarów. Od 2011 roku Chiny podobno zainwestowały w sektor fotowoltaiczny około 50 miliardów dolarów. Podobno, bo nie jest do końca znana rzeczywista skala dotacji do sektora. W praktyce może być dużo większa. Znane są chociażby przykłady inwestycji w nowe fabryki, np. GCL-SI, koszt około 2,5 miliarda dolarów na fabrykę o możliwościach produkcyjnych aż 60 gigawatów rocznie. Dotacje do sektora, budowanie fabryk i to nie jest jeszcze wszystko. W 2023 roku Chiny zainwestowały 216 gigawatów nowych mocy fotowoltaicznych. Czyli nie dość, że Chińczycy finansują swoje fabryki, to jeszcze stawiają ogromne farmy fotowoltaiczne, dzięki którym chińscy producenci paneli mają zbyt na swoje towary.
No dobrze, ale wypadałoby się tutaj na chwilę zatrzymać i pomyśleć w sumie, to skąd Chiny miały do tego technologię, skąd to się wszystko wzięło? Chiński przemysł fotowoltaiczny nie powstał na bazie własnych, oryginalnych wynalazków, lecz jego rozwój był możliwy głównie dzięki transferowi technologii. Przełom nastąpił po 2000 roku wraz z powstaniem i dynamicznym rozwojem takich firm jak Suntech, Trina Solar, Ja Solar czy Jinko Solar, które bazowały na zagranicznych patentach i stopniowo budowały własne centra rozwoju. A jak wyglądało to wcześniej? W latach 50. i 70. liderem produkcji paneli były Stany Zjednoczone, głównie za sprawą takich firm jak Hoffman Electronics, czyli producent pierwszych nowoczesnych ogniw krzemowych. Potem w latach 90. pozycję dominującą na świecie miała Japonia, a po 2006 roku do mniej więcej 2010 roku Niemcy były światowym liderem produkcji paneli fotowoltaicznych, głównie za sprawą takich firm jak Qcells, SolarWorld, Coenergy czy Scott Solar. Zapewne pomyśleliście sobie, że to nie jest nic wyjątkowego. Chińczyk wziął sobie patent, po prostu produkował taniej i dzięki temu mógł po prostu skolonizować swój świat panelami fotowoltaicznymi. Jednak nie jest to do końca prawda. Chiny zoptymalizowały metodę Czochralskiego, czyli technikę otrzymywania monokryształów opracowaną w 1916 roku przez polskiego chemika Jana Czochralskiego. Umożliwiło to produkcję większych i tańszych wafli monokrystalicznych, wykorzystywanych w rozmiarach 182 mm i 210 mm, które stały się standardem w dużych instalacjach. Chińczycy udoskonalili technologie takie jak TOPCon i HJT od mniej więcej 2015 roku, co znacząco zwiększyło sprawność paneli. Sprawność, czyli zdolność przekształcania światła słonecznego w energię elektryczną. Chiny opracowały rozwiązania pozwalające produkować panele o sprawności powyżej 22%. Kiedy w latach 2000-2010 typowa sprawność paneli monokrystalicznych wynosiła 14, może 17% w produktach komercyjnych. Chiny zyskały też na transformacji energetycznej w Unii Europejskiej. W pierwszej połowie 2023 roku Europa odpowiadała za około 58%, rozumiecie? 58% wszystkich eksportowanych z Chin paneli fotowoltaicznych. Szacuje się, że w 2023 roku około 98 importowanych przez Unię Europejską paneli fotowoltaicznych pochodziło z Chin. Oznacza to, że większość europejskiego rynku paneli fotowoltaicznych opanowała produkcja chińska.
To my, Europejczycy, stworzyliśmy Chinom rynek zbytu w Unii Europejskiej. Czy można powiedzieć, że dalsza transformacja energetyczna w Unii Europejskiej jest na rękę Chinom? Można i to jeszcze jak. Myślicie, że ktoś tego nie zauważył? Zauważył, bo do 2013 roku były prawie zerowe cła na chińskie panele fotowoltaiczne, które zaczęły zalewać europejski rynek. W czerwcu 2013 roku Unia Europejska wprowadziła tymczasowe cła antydumpingowe na chińskie panele fotowoltaiczne, wafle i ogniwa krzemowe. Cła wzrosły wtedy do średniego poziomu 47,6%, czyli naprawdę bardzo dużo. Myślicie, że ich przestrzegano? Niekoniecznie. Powstał mechanizm nazywany MIP, wprowadzony przez Unię Europejską w porozumieniu z chińskimi producentami paneli fotowoltaicznych w sierpniu 2013 roku, aby regulować import chińskich paneli. Unia Europejska ustaliła minimalną cenę, po której chińskie panele mogły być importowane do Europy. Początkowo wynosiła ona około 56 eurocentów za watopik w 2013 roku. Wprowadzono też limit ilościowy na eksport chińskich paneli do Unii Europejskiej do około 7 gigawatów rocznie. Najwięksi chińscy producenci paneli fotowoltaicznych dostosowali się do tego, przez co uniknęli płacenia tych ogromnych stawek celnych. Cła w domyśle miały uratować niemieckich producentów paneli fotowoltaicznych, ale to się nie udało. Efekt był taki, że w 2017 roku obniżono minimalną cenę chińskich paneli do 37 eurocentów za watopik, a we wrześniu 2018 roku zrezygnowano z polityki antydumpingowej. Nastąpiło wtedy zwolnienie blokady i ruszyła chińska maszyna. Nie było wtedy żadnych ceł na panele fotowoltaiczne z Chin. Po zniesieniu ceł import chińskich paneli wzrósł do nawet 98% rynku Unii Europejskiej. Jednocześnie w Unii Europejskiej zaostrzono kurs na transformację energetyczną, która będzie wymagała coraz większej ilości paneli. W ciągu ostatnich 10 lat Unia Europejska wydała na budowę farm fotowoltaicznych około 130 miliardów euro. Tylko w 2023 roku energia słoneczna otrzymała największą część wszystkich dotacji dla odnawialnych źródeł energii w Unii Europejskiej. Była to kwota aż 21 miliardów euro.
Czyli ustalmy sobie, jeden produkt tak naprawdę ma dwie dotacje, zupełnie różny sposób to przebiega. Czyli mamy dotację od rządu chińskiego do sektora paneli fotowoltaicznych, żeby je produkować możliwie jak najtaniej. Do tego mamy jeszcze dotację Unii Europejskiej, żeby Europejczycy kupowali te panele fotowoltaiczne, żeby stworzyć po prostu rynek. Także udało się Chińczykom zdominować świat w dużej mierze dzięki Unii Europejskiej. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu filmu. Jestem Wam mega wdzięczny za ilość polubień, za ilość komentarzy i za wszystko, co było pod ostatnim filmem. Naprawdę nie spodziewałem się tak dobrej, naprawdę bardzo dobrej reakcji. Zostawcie mi suba na przyszłość, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!